Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj zapraszam do czytania, w którym odpowiemy sobie na pytanie, czy on, ona chce wrócić do Ciebie, czy chce odbudować tą relację. Mamy do wyboru trzy grupy. Tu mamy grupę pierwszą, karta piątka mieczy, niebieski kwiat i kryształ górski. Grupa numer dwa, karta rydwan, różowy kwiat i ametyst. I grupa numer trzy, królowa monet, kwiat biały i hematyt. Wybierzcie, moi drodzy, grupę, która z Wami najbardziej rezonuje, który kwiat, kamień lub karta Was przyciąga i zapraszam Was, moi drodzy, do czytania. Zapraszam najpierw grupę pierwszą. Oczyszczamy sobie karty, tasujemy i odpowiemy sobie na pytanie, czy on, ona chce wrócić do Ciebie. Dla grupy pierwszej, czy on, ona chce wrócić do Ciebie. Moi drodzy, odpowiedź brzmi tak. Ta osoba w Waszej relacji widziała cały świat. To Wy jesteście dla tej osoby całym światem, Wasz związek, wasz rela- Wasza relacja, to co budowaliście razem. Ta osoba, tutaj widzimy, że chce wrócić, tak? Będzie podejmować działania ku temu. Na razie planuje, na razie rozmyśla, ale jest to już takie rozmyślanie nad konkretnymi działaniami, nad, nad tym właśnie, jakie kroki tutaj do Was poczynić, żeby odbudować tą relację.
I przede wszystkim dużo myśli o tym, co złego się wydarzyło, jak to naprawić. Myśli o tym, zanim właśnie podejmie już te kroki, to chce wszystko sobie dokładnie przeanalizować. Tak na gruncie materialnym. Co działało, co nie działało. Jeśli chodzi właśnie o jakieś takie codzienne sprawy, tak, w waszym życiu. Te, które być może generowały jakieś konflikty, być może tutaj właśnie nie dogadywaliście się na, na gruncie takich podstawowych spraw w życiu, takich najbardziej przyziemnych, być może materialnych, być może finansowych. Nie wiem, coś tutaj właśnie ym, wydarzyło się, być może ym, były jakieś przepychanki, jeśli chodzi o pracę. Może ta osoba miała pretensje do Was, że zbyt dużo pracujecie, poświęcacie zbyt dużo czasu pracy lub odwrotnie. Lub może Wy mieliście pretensje, że ta osoba zbyt wiele czasu poświęcała na pracę, a mało na Waszą relację, na jakieś wspólne wyjścia, na rozmowy. Widzę tutaj, że ta osoba myśli o tym, ona jest świadoma tego, co poszło nie tak, co poszło źle. I już to wszystko sobie w głowie układa, planuje, jak tą sytuację rozwiązać. No ja widzę, że będzie naprawdę poważnie tutaj dążyć do tego, żeby odbudować wasze relacje, to takie ciepełko, to tą atmosferę między wami. Widzę, że poza tym, że były jakieś konflikty, to przeżywaliście jakieś wspólne radości, wspólne chwile piękne, które są w pamięci tej osoby. I ta osoba być może też niezbyt dobrze wyrażała swoje uczucia. Może nie miała wzorca, jak o uczuciach mówić, jak rozmawiać. I teraz nad tym pracuje. Będzie chciała ta osoba udowodnić Wam, że potrafi zadbać tutaj o Wasze emocjonalne bezpieczeństwo.
Będzie chciała udowodnić, że potrafi zmienić na tyle swoje postępowanie plus słowa, jakich używa w rozmowach z Wami, żeby tutaj wszystko się ułożyło. Ta osoba jest pewna tego, że jej się uda, jest pewna sukcesu, wierzy w to, że możecie dalej być razem, że możecie odbudować to, co było, a być może nawet, że ta relacja będzie jeszcze mocniejsza niż wcześniej. To tyle, moi drodzy. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i do następnego razu. A teraz zapraszam, moi drodzy, do czytania grupę drugą. Dla grupy drugiej zapytamy tarota, czy osoba, o której myślisz, chce wrócić do ciebie. Czy osoba, którą masz na myśli, chce odbudować wasz związek, waszą relację. Dla grupy drugiej. Na razie widzę tutaj mm, takie, podobnie jak w grupie pierwszej rozmyślanie, ale tutaj mamy już taki etap większej gotowości do działania. To jest osoba bardzo pewna siebie, taka mądra, roztropna, inteligentna. Osoba, która może być nieco apodyktyczna. Ta osoba chce do Was wrócić. Tu jest odpowiedź na tak. Natomiast pokazuje nam się, pokazała nam się tutaj karta sprawiedliwości. I nie jestem pewna, czy Wy chcecie, żeby ta relacja na nowo tutaj zaczęła się budować lub raczej odbudowywać, bo widzę, że ta osoba lubi bardzo stawiać na swoim.
I według tej osoby sprawiedliwie jest wtedy, jak to ta osoba ma wszystko pod kontrolą. To jest ktoś, kto ma y, jakąś pewną taką y, wizję, jak powinna wyglądać ta relacja. Ma pewien taki schemat w głowie i bardzo mocno się go trzyma. Ciężko tutaj tej osobie jest w ogóle zrozumieć, że być może to ona popełniła jakiś błąd, że może tutaj coś wydarzyło się nie tak z jego lub jej winy, właśnie z winy tej osoby. Ona raczej was postrzega jako taką, frywol, taką, taką frywolną duszę, którą trzeba nakierowywać, którą trzeba kontrolować, a siebie postrzega właśnie w, w roli tego takiego, no można powiedzieć, jeśli tu mówimy o mężczyźnie, to takiego samca alfa. Kogoś, kto inaczej postrzega sprawiedliwość niż wy. Wy tutaj mi się właśnie pokazujecie jako ktoś, kto, kto odnalazł siebie, kto się właśnie tak od tej relacji, jak gdyby można powiedzieć, uwolnił, że takie macie poczucie, że o, wreszcie mogę kierować swoim życiem, mogę być świadoma tego, co czuję i nikt mi nie mówi i nie narzuca, co ja czuję. I według mnie wy nie widzicie teraz właśnie tutaj możliwości powrotu, chyba że na waszych zasadach. No i tutaj, jeżeli mielibyście rzeczywiście do siebie wrócić, no to widzę kolejny, no nie wiem czy konflikt, ale na pewno takie starcie dwóch osobowości, bo wy y, wzrastacie, odbudowujecie siebie po tej relacji, odbudowujecie swoją siłę Czujecie taką nagle magię w sobie. Pokazujecie mi się jako osoby takie bardzo uduchowione, wrażliwe, może nie tyle delikatne, chociaż być może też, ale tutaj ta osoba właśnie waszą taką wrażliwość postrzega jako frywolność i może swego rodzaju taką niezdolność do decydowania, do stanowienia o sobie. Ale to dlatego, że wy mało wyrażaliście tutaj, czy wyrażałyście swoje zdanie. Brakowało tutaj z waszej strony asertywności. I to dlatego właśnie ta osoba tak was postrzega. Ona przejęła stery w tej relacji i właśnie wydaje jej się, że tak powinno to wyglądać, tak powinno być. Natomiast wy w tej chwili już jesteście na tyle silnymi osobami, które bardzo dobrze poczuły się właśnie w swojej skórze, w swoich emocjach i już nie chcecie wrócić do tego schematu, który był. To już jest w tej chwili niemożliwe. I albo ta osoba będzie musiała trochę spuścić z tonu, tylko to jest po waszej stronie tutaj pokazanie tej osobie granic. Może to nie być łatwe, może to zająć trochę czasu, może to spowodować jakieś trudne rozmowy, ale jeżeli pokażecie tą swoją siłę, tą asertywność, to czego wy tak naprawdę pragniecie, jak pragniecie się czuć w relacji, to jest tutaj szansa na powodzenie. Tylko musicie właśnie wyartykułować i to, czego wy potrzebujecie, być konsekwentni w tym i bronić swoich granic, konsekwentnie bronić swoich granic. A wtedy ta osoba zrozumie, że się myliła, bo ta osoba nie domyślała się w ogóle, o co wam chodzi, co czujecie, jak się czujecie w tej relacji i jak widzicie wy idealną relację.
Więc trzeba tutaj tej osobie to uświadomić, jeśli chcecie też, będziecie, wykażecie taką chęć, wolę, żeby ta relacja się odbudowała na nowo. To tyle, moi drodzy. Ja Wam bardzo dziękuję. I zapraszam teraz grupę trzecią. I zapytamy, co, czy ta osoba myśli o powrocie do Was. Czy osoba, którą macie na myśli, chce do Was wrócić? Czy chce odbudować tą relację? Czy osoba, o której myślicie, chce do Was wrócić? Ja tutaj na razie, moi drodzy, nie widzę w ogóle jakby energii tej osoby. Widzę tylko na razie Was jako kogoś, kto po y, zakończeniu relacji postawił na rozwój zawodowy, na rozwój osobisty, na takie, taki wgląd w siebie, na rozwój swoich umiejętności. Wy pokazujecie mi się jako osoba, która uwierzyła w swoją moc, w swoją sprawczość, która wzięła sprawy w swoje ręce i rozwija się i skupia się zupełnie na czymś innym teraz niż na tej relacji. Widzę, że sprzyja Wam los w tym rozwoju i dobrze się w tym czujecie. Widzę też, że macie wokół siebie jakieś osoby, które Was wspierają w tej sytuacji, że zbudowałyście jakąś społeczność lub może, lub może skupiliście się, skupiłyście się bardziej na takim umacnianiu więzów rodzinnych. I tutaj nie mam właśnie na myśli tej osoby, tylko, tylko inne osoby wokół Was.
No i właśnie yy, dziwne, bo cały czas pokazuje mi się właśnie ta wasza energia, wasza siła. Ja widzę, że wy tutaj dobrze czujecie się jako osoby w tej chwili, w tej chwili y, same i naprawdę nie czuję, żeby wam tej osoby brakowało. No ale żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ta osoba chce do was wrócić, to w takim razie przetasujmy sobie jeszcze karty i dołóżmy tutaj, dobierzmy sobie kart, zobaczmy energię tej osoby. Ta osoba jest bardzo poraniona i w tej chwili jest bardzo wycofana. Ta osoba czuje się, że to ona właśnie w tej relacji ucierpiała, leczy rany w tej chwili. I tak jak mówię, jest bardzo wycofana i tak y, nie dopuszcza teraz nikogo do siebie, ani w ogóle nie dopuszcza teraz y, na chwilę obecną, nie dopuszcza w ogóle myśli o jakimś powrocie do Was. Ona jest skupiona na sobie. Ja tutaj widzę, że Wy jesteście skupieni na sobie i Wy, osoba, która tego słuchasz i to oglądasz, Wy rośniecie niesamowicie w siłę, rozwijacie się, nie opłakujecie tutaj tej relacji, natomiast ta osoba wręcz przeciwnie. Ona jest wycofana, ona w ogóle nie widzi szans na chwilę obecną, na, na powrót. Ona siebie tutaj stawia w roli ofiary, ewidentnie. I uważa, że to tylko ona jest tą poszkodowaną stroną, moi drodzy. Mówię na teraz, na chwilę, w, w której to oglądacie i tego słuchacie. To wszystko, moi drodzy. Ja Wam bardzo dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego i do następnego razu. Katamazare.